Canon na BEIKS Media Show, Robert, Piotrek, Piotrek, Robert, panowie, no to co fajnego?
Słuchajcie, no pokażę rozwiązania, tak? Ja może dwa słowa o kamerach, bo stoją Piotrek, tutaj mamy pierwsza kamera na dzień dobry, XF605, nasza najnowsza kamera reporterska, która jest no po prostu napakowana najlepszymi możliwymi funkcjami, zarówno dla takiego streamowania, dla broadcastu, dla reporterów. Pierwsza kamera reporterska Canon z trybem wykrywania oka, tak jak w aparatach w R-kach, także kapitalnie działa autofokus. Będzie za godzinę, mówił o niej Krzysztof Włostowski.
Dokładnie, operator, szkoleniowiec z Akademii TVP. Także zapraszamy na jego wykład, ale to nie tylko, bo również mamy kamery do właśnie, tak, do kopułkowe, kamery do streamingu, kamery z serii NVS, mamy monitory referencyjne, no ale dodatkowo całą serię aparatów najnowszych, R5, R6, no i R3, nasz najnowszy model, także słuchajcie, zapraszamy, jesteśmy tutaj do 18, także jeżeli są chętni, no to...
19:30 w programie, 19, no. Nowości to jest R3, którą tutaj mamy w takiej wersji, że możemy już sobie sprawdzać, testować, przede wszystkim sterowanie okiem, bo to jest zupełnie, zupełnie, znaczy nie, w przypadku Canona to jest powrót na nowo zrekonstruowany, poprawiony, działający na dużo wyższym poziomie system, który był już 30.
Zapraszamy wszystkich do tego, żeby odwiedzić. Dzisiaj do 19:30 czekamy na Was.
Dzięki.